Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, pomimo że mieszkamy na wsi, to mamy lepsze drogi do spacerów. Janek, wracaj! Ale jednak specjalnie wybrałam tą z kamyczkami, ponieważ Livia prawie w ogóle nie śpi i liczę na to, że jak ją tutaj pokołyszę, to chociaż zaśnie na pół godziny. Ja już dzisiaj nie daję rady, ale oczka ma coraz mniejsze, więc naprawdę jest szansa. Zaczyna padać. O, Grzesiek, no to może na chwilę właśnie wejdziemy na halę. Miałam pędzić do domu, ale zahaczymy o Grześka. I co? Poopowiadamy Wam trochę, co u nas, a u nas ostatnio to główny temat to budowa domu. Ostatnio wałkujemy temat betonu, więc może Grzesiek coś więcej poopowiada. Grzesiek, ty przy siewniku kombajn powinieneś szykować do żniw, a nie siewnik chyba, co?
A bo się jakieś tutaj pasy urywają. Zobacz, jak namotałem.
No pięknie. Ja mam nadzieję, że w kombajnie nie będą się urywać pasy, bo to prawda.
Dobra. Mniejsza z tym. Kombajn chodził do końca.
Opowiadaj o naszej cudownej budowie. Ja tam też jestem bardzo, bardzo często, ale jednak chyba ty jesteś z tych technicznych spraw nieco lepszy.
No co, 50 metrów sześciennych betonu na płytę fundamentową.
Tak.
Tutaj z lokalnej betoniarni z Walbetu poszło.
Tutaj nie kombinowaliśmy, bo wiadomo, że nie zamówimy sobie betonu z Krakowa czy z jakiejś innej miejscowości. Co się stało?
My tak nawet nie analizowaliśmy, nie pytaliśmy o te betony, ale po drodze okazało się, bo też temat standardowo wiadomo, czytanie, analizowanie zagłębiłem. I bardzo ważne jest tutaj, Ania, bardzo, bardzo ważne są certyfikaty. Czyli to, że ten beton ma jakby stałą jakość. Widziałem, jak to wygląda od środka w betoniarni. Są takie próbki z każdej gruszki pobierane, z każdej budowy. I po 7 i po 30 dniach są ściskane na prasie, sprawdzane ich moc.
Czyli reasumując, krótko mówiąc, to masz na myśli to, że każda gruszka, a tych gruszek wjechało na naszą budowę sporo, była z betonem tej samej jakości, tak? To był identyczny beton.
Tak jest. Można się pod tym podpisać, jedna jakość, bo tak jak niektórzy na przykład ucinają sobie cenę, prawda? Ta cena może być mniejsza, ale trzeba się zastanowić, dlaczego ona jest mniejsza.
Tak. Okej.
Zawsze można coś na czymś uciąć. Oczywiście te praktyki są no, słabe i lepiej, żeby nikt tak nie robił, ale wiadomo, no różnie to bywa.
Grzesiek, Janek chce wejść do JCB, więc lepiej, żeby zrobił to z nami niż sam. A zanim wyruszymy na nasz 36-godzinny urlop, muszę zamówić stemple budowlane. A po co mi to? Nam to. Patrzę, ten Grzesiek siedzi na kanapie, ale nie chce się pokazać. A siedzi, siedzi z telefonem.
Jak pan tu siedzę.
<laughs> Słuchajcie, zamawiam stemple, bo musimy ogrodzić teren naszej budowy.
Odpoczywam.
Najpierw mieliśmy zamawiać jakieś tam, jakie? Stalowe?
Tak. Ocynkowane, stalowe.
Ale stwierdziliśmy, że nie, że wybieramy stemple takie drewniane. Do tego pójdzie zwykła siatka, to chyba się nawet nazywa siatka leśna. I co? Na Allegro sobie tutaj śledzę, że nawet po 3 zł, po 6. Grzesiek 3 metry, 3 metrowe, tak? Bo to ile? Pół metra w ziemię? Wbijemy czy nie wbijemy?
No tak z 70 cm dobrze by było bez żadnego tam, z samym wbiciem.
No.
Tak wiertnica będzie potrzebna. Im taniej, tym lepiej, Ania. Teraz.
Dobra. No cena jest spoko na takie stemple właśnie z tartaku. Do tego mamy zwrot gotówki z Letyshops. Ile tu mamy? 1,6%.
To na wszystkie produkty z Allegro? Czy tylko Allegro?
Allegro tak ma, tak, na wszystko. W ogóle na Allegro. Nie obojętnie, czy bym kupowała coś dla siebie przyjemnego, czy stemple. Ale generalnie Allegro tak ma. A Letyshops ma teraz, nie wiem, czy to jest jakaś nowa ich opcja, ale generalnie pojawiło się coś takiego, że pięciokrotny cashback. Jak się wejdzie na ich stronę, to na górze wyświetla się informacja właśnie, jakie sklepy w danym dniu mają pięciokrotny cashback i dzisiaj, Grzesiek, nie ma nic dla Ciebie, bo dzisiaj na przykład Sephora ma. Chociaż perfumy.
To weź mi 60 tych stempli. Będę miał co wbijać po południu.
A młotek masz? Czym ty to wbijesz? Jakaś wiertnica?
Wiertnica najpierw, gdzie ja to 70 cm, daj mi żyć.
Ja w Ciebie wierzę. Wziąłbyś sobie wózek widłowy, żeby być wyżej nad stemplem, 3 metry, taki wielki młot.
I już te plastry od razu z Allegro zamów.
I dajesz.
Na odciski.
Ojeju.
A kluczyki zabieram, synu, do kieszeni. Ciebie stawiam, proszę.
Grzesiek, kiedy budowałeś tę halę, jak zaczynałeś gospodarzyć, czyli 2,12, o 2,14.
2,14.
Wiesz, że nigdy tego nie widziałam?
Nie?
Nie, naprawdę, a tu zawsze takie hałdy z pszenicy. Nigdy.
2,14, no i tutaj posadzki, bloczki. No to praktycznie po całości też korzystaliśmy z tej betoniarni z Walbetu. No wszystko szło. Z tym betonem to tak można powiedzieć, że kiedyś no, dużo walczyliśmy, wiadomo. Taczka i betoniarka, piasek, woda, cement i tam heja. Ale to już nie te czasy. Nie, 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 nie. Tutaj hale, no to zobacz, ile to jest wylewania, to też posadzki, szlifowanie, podzbiorniki na resem, to samo. To jest telefon, gruszka i I to jedzie.
To pamiętam.
Zresztą ty miałaś lepsze przygody.
Wiecie, co ja zrobiłam? Może nie ja. Robiliśmy remont mieszkania zaraz po ślubie. Ja wtedy byłam w ciąży z Jasiem. No i panowie budowlańcy mówią, że potrzebują do naszej łazienki, która ma no niespełna 11 metrów kwadratowych, beton. Ja takie oczy, to myślę, betoniarę wezmą, zamieszają, bo ile tego betonu tam może być? A oni mówią, że nie, że oni chcą z betoniarni. Trochę na łatwiznę, ale w sumie ich rozumiem, bo też chcieli pewnie zaoszczędzić swoje siły i czas. No i jak zadzwoniłam do Walbetu zapytać się, czy dadzą nam tyle, czy przywiozą nam tyle betonu, tyle co kot napłakał, no mówię, nie, no pomyślą, że kobieta zwariowała. No ale się udało, bo po prostu, nie wiem, może skądś wracali, że taką małą ilość dostarczyli.
A my to później nosiliśmy w jakichś wiadrach chyba, prawda?
Tak, było, po schodach, w wiaderkach.
No. To w wiaderkach szło już ten, już pompy nie braliśmy, pompy nie braliśmy.
No na budowę to koniecznie z pompą, ale tutaj nie.
Ale tam powiem Ci, że całość, bo ten temat u nas będzie wracał betonu i takich prefabrykatów powiedzmy, bo tak, zastanawiamy się nad schodami. No i tutaj w zasadzie wszystko tam w asortymencie już jest, poza betonem to właśnie są schody robione, stropy to samo, albo ten taki mniejszy wektor, albo filigran, no albo lany, ale prawdopodobnie weźmiemy ten filigran. Jasiu, Jasiu.
Jeżeli myślimy właśnie o stropach, to zastanawiamy się, czy pan albo pani kiedyś będą chcieli z nami mieszkać. Może niekoniecznie długo, może przez kilka lat, zanim sami nie wybudują domu, nie kupią mieszkania, no po prostu nie wiemy, ale zakładamy, że może któreś z dzieci zostanie z nami po prostu i chcemy im dać możliwość burzenia ścian na górze, żeby jednak tą górę mogli zrobić po swojemu, a nie na każdym stropie można takie numery robić. Oczywiście można, to jest taki temat sprzeczny, niektórzy mówią, że można na każdym, ale później na przykład jest tylko możliwość ścianki takiej z karton gipsu, tak? No to
Czyli masz pełen asortyment, widziałem tam sobie takie jak to się nazywa? Nie, formy. Formy do schodów, więc można sobie tak, ty sobie zakładasz jakie schody, oni tam ustawiają, zbroją, zalewają. To samo te filigrany to jest.
ja jeszcze się zastanawiam, czy właśnie schody lane, czy może drewniane, wiszące, ale to temat już jest na już, bo ściany się będą murować lada dzień. Janek! Słuchajcie, idziemy teraz do domku, bo pakujemy się z Grześkiem na dwudniowy wyjazd na Suwałki. O, bez dzieci jedziemy, ale o tym Wam poopowiadam, dlaczego właśnie jedziemy bez dzieci.
Dobra, paliki, pachołki, stemple, jak zwał, tak zwał, zamówione. A teraz pora pakować się na nasz wyjazd. Grzesiek, dlaczego jedziemy tylko na 36 godzin?
Tego nie zabieramy. Dzieci zostają w domu.
Tak, dzieci zostają w domu i od razu zacznę się tłumaczyć. Mam wyrzuty sumienia z jednej strony, że dzieci nie zabieramy, ale z drugiej strony, jak patrzymy na mapę Polski, to my jesteśmy tu, a jedziemy tu. I to wszystko w 36 godzin, z czego 16 godzin, 17 spędzimy w samochodzie, tak?
Znaczy możemy pojechać na dłużej, tylko chodzi właśnie o dzieci, żeby ich nie zostawiać na tak długo. To i tak tutaj będzie właśnie te 8 godzin w aucie w jedną stronę, a tam będziemy no jeden dzień tylko. W zasadzie wieczór jeden.
Jeden wieczór tak naprawdę, bo jedziemy...
Jedziemy do moich znajomych, którzy są rolnikami, mają gospodarstwa i będziemy rozmawiać wieczorem o rolniczych tematach.
Tak, a to wszystko odbywa się na neutralnym gruncie, po prostu jakaś imprezka <laughs> w hotelu, jeszcze w Suwałkach, więc co?
W Suwałkach.
Walizę okurzoną ze strychu nigdy nie zrozumiesz.
Ale widać, że mnie nie spakowała. A nie, jest koszulka jakaś.
Nie, koszulka jest tutaj twoja, właśnie jakaś bluza, bo nie wiem jaka pogoda.
Sweter.
Generalnie ma być chyba pogoda w kratkę. Ej, chodź nagramy jakiś vlog może po drodze.
Ja ci powiem, Ania, że weź mi coś białego, bo widzę katanka, spodeneczki białe, to będzie...
Ale ja nie wiem, czy ja to biorę, jeszcze przymiarki będę robiła. Tak samo naszykowałam sobie szpilki i to nie oznacza, że na jeden wyjazd zabiorę tyle par. Tej w ogóle, tego nie mogę <laughs> znaleźć, drugiego buta, ale powiem Wam, że zaczęłam dzisiaj mierzyć te buty. Tak, po prostu jak zobaczyłam, sobie myślę, ojej, jak fajnie byłoby pochodzić w szpilkach, a przy dzieciach to jednak przerzuciłam się na trampki. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak ja dawałam radę w tym chodzić. Tak się odzwyczaiłam.
A tam taka wizyta na gospodarstwie i wiesz, i błoto, i będzie padać, i...
Nie, nieprawda, nieprawda, nieprawda.
Oj, polecimy.
Grzesiek ściemnia, a tak naprawdę to ja podsłuchiwałam trochę, jak ostatnio tutaj na kanapie rozmawiałeś z tym panem i no właśnie, i ty mówiłeś, że tam wieczorem jest jakaś imprezka zaplanowana, a wizyta na gospodarstwie dopiero na drugi dzień i cię zaskoczę, bo pakuję też kalosze.
Z Szymonem.
Więc nie gadaj, że w takich butach bym poszła w pole i w błoto. Nie udało ci się. Ale jak chcesz zabłysnąć przy kolegach, to okej, na imprezę pójdę w kaloszach. Dobra, a co ubierasz w ogóle? Bo walizka największa, ale ja mam w planach tutaj zmieścić i buty, i żelazko w razie W.
Zrobimy tak, jak u nas to wygląda, czyli ty pakujesz mnie, ja tobie ufam i żeby później nie było niespodzianek, że czegoś mi brakuje.
Oho.
No, ja bym tobie nie zaufała, żebyś ty mnie spakował.
A ja tobie ufam. Już nie pierwszy raz.
To prawda, jak jeździliśmy na agrorewolucję, to niestety pakowałam Grześka co chwilę.
No i nawet to było, że się ubierze, w miarę wyglądałem.
Makabra z tym była. Dwa razy tylko biegaliśmy po jakimś Rossmannie, bo okazało się, że czegoś tam, a tego, jak Grzesiek nie mówi lakier do włosów, tylko psikacz, psikacza nie zabrałam.
No psikacze.
No i tyle. Dobra, kochani, nie przedłużam. Może nagramy vloga. Ja widziałam, że w ogóle po drodze tam na Suwałki mamy Agnieszkę i Roberta z Rolnika, więc mam w planach się do nich na szybko odezwać i może udałoby się wprosić na szybką kawę, więc zobaczymy.
O. No ja mam nadzieję, że się odwiedzimy, bo mamy tam tyle kilometrów, że to zawsze nie po drodze.
Tak.
A teraz jest okazja.
No, to jest moja ulubiona para, naprawdę. Tyle czasu się nie widzieliśmy w sumie od naszego ślubu, bo najpierw byliśmy u Agnieszki i Roberta, a teraz to...
Mhm.
Wow, byłam pewna, że coś zostało w walizce, czasami jakaś niespodzianka, a to nawet paczki chusteczek nie ma. Puściutko. Dobra. Grzeniu, pożegnaj się ładnie.
Do widzenia. Do następnego razu.
Trzymajcie kciuki za naszą budowę, bo <laughs> iskry czasami idą takie, jakby ktoś tam normalnie próbował co zrobić, kiedy idą spawać. O, spawać. Do zobaczenia.